Partnerem kanału jest Instant Gaming. Gierki w super cenach. Hotel Transylwania to seria filmów, którą kojarzę jak przez mgłę. Do tego stopnia, że wiem, że są dosyć popularne memy z tej serii, ale jeśli chodzi o kojarzenie fabuły, to...
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Bo jedyne, co mi świta w głowie, to że w jedynce pojawia się ten rudy, zakochuje się w córce Drakuli i z tej części jest ten mem, jak rapują. Dwójki w sumie nie pamiętam totalnie, a z trójki pamiętam, że Dracula instaluje Tindera i zakochuje się w jakiejś dupeczce. No i już ta fabuła brzmi, jakby nie mieli pomysłu na tę serię. Więc gdy dowiedziałem się, że wyszła czwarta część, to bardzo się zdziwiłem, bo myślałem, że ta seria tak naprawdę się skończyła. Ale twórcy chyba stwierdzili, że jak kończyć serię, to tak, żeby nie miała żadnych fanów. I stwierdzili, że zrobią Hotel Transylwania cztery, który dosłownie niszczy całą serię. Generalnie jeśli chodzi o filmy od Sony Animation, to przed Spider-Versem chyba nie było niczego, co by jakoś strasznie mocno wbiło się w pamięć widzów. Znaczy mieli na przykład Klopsiki i inne zjawiska pogodowe, które były spoko filmem, czy mój ulubiony film od nich, czyli Na fali, ale mimo że są to dobre filmy, to moim zdaniem nie można porównywać ich do sukcesów na miarę najlepszych filmów Pixara czy DreamWorks. A z racji, że hajs się musi zgadzać, to za każdym razem jak jakiś ich film poradził sobie choć trochę lepiej, to robili z niego całą serię, nawet jak nie do końca mieli na to pomysł. I wydaje mi się, że to właśnie spotkało Hotel Transylwanię. No bo pierwsza część zarobiła prawie czterokrotność budżetu i miała naprawdę dobre oceny na portalach filmowych. No ale z każdą częścią były one coraz słabsze. I mam wrażenie, że szczególnie ta ostatnia część została wyprodukowana mocno na siłę, bo nie pojawia się tam bardzo dużo głosów z oryginalnej obsady i to nie chodzi o jakieś drugo- i trzecioplanowe role, bo dosłownie główna postać, czyli Dracula, nie jest już grany przez Adama Sandlera, tylko przez Briana Halla. A reżyser trzech pierwszych części, czyli Genndy Tartakowski, który sprawił, że miały jakiś tam poziom, bo dodawał do nich swoje kreskówkowe doświadczenie z takich dzieł jak Laboratorium Dextera czy Samuraja Jacka, w czwartej części został odsunięty do roli wspomagającego scenarzysty. Dodatkowo sam film nie wyszedł do kin, to znaczy wyszedł, ale tylko w Chinach. No bo widzicie, w dwa tysiące dziewiętnastym film został ogłoszony i zaplanowany na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, choć ta data została jeszcze dwa razy zmieniona na wcześniejszą w dwa tysiące dwudziestym. Ale że wtedy wybuchła pandemia, to Sony ostatecznie musiało zrezygnować z wypuszczenia tego filmu do kin i żeby cokolwiek na tym zarobić, sprzedali prawa do niego Amazonowi, który czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku umieścił go na swojej platformie Amazon Prime. A w kwietniu tego samego roku film wyszedł w Chinach, bo Prime Video nie ma w Chinach, czy coś w ten deseń, nieważne, po prostu powiem wam, o czym jest ten film. Film zaczyna się od tego, że widzimy starego Drakulę, jak gra se na takiej mini gitarce.
Arencjo, zdem kotarę, niech potrzymam cię za szparę chociaż raz.
W czasie tej piosenki są odniesienia do wydarzeń z poprzednich części, ale jest to zrobione na tyle słabo, że jeśli ktoś tych części nie widział, to może mieć zupełnie inny obraz tej serii w głowie. No ale film się jeszcze nie zaczął, a ja już się czepiam.
Piosenka przechodzi w trochę inną wersję śpiewaną przez tego rudzielca, bo okazuje się, że wszyscy świętują sto dwudziestą piątą rocznicę powstania hotelu. No i za dużo jeśli chodzi o fabułę, to tu się nie dzieje. Mamy po prostu masę głupiej ach animacji, co niby jest charakterystyczne dla tej serii filmów, ale jedną z atrakcji w hotelu są zombiaki z fireballami. A przecież w pierwszej części dosyć mocno zaznaczone jest to, że przecież wszystkie potwory boją się ognia. No ale znów się czepiam. Przedstawienie rudzielca robi rozpierdziel, więc Dracula odpala Almighty Push i przejmuje kontrolę. Tak jak ja przejmuję kontrolę nad wami i każę wam subskrybować, bo chcemy zebrać sto milionów subskrypcji w ciągu następnych dziesięciu sekund. A tak serio, jakbyście mogli kliknąć suba, byłbym mega wdzięczny, a wracając do fabuły, Mavis dzięki super słuchowi podsłuchuje, że Dracula chce przekazać hotel jej i Rudemu i nawet nie komentuje tego, że dowiadujemy się o tak kluczowej mocy dopiero w czwartej części, bo
Szkoda szczepić ryja.
Mavis jest mega podjarana, więc mówi Rudemu, że stary przekaże im hotel i on cieszy się tak bardzo, że aż dostaje wylewu. Później Dracula ćwiczy swoją przemowę.
First of all, I, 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 I haven't heard you.
Ale przerywa mu Jonathan, który z jakiegoś powodu w tej części ma A D H D, a nie jest wychillowanym ziomeczkiem jak...
W każdej poprzedniej części.
No ale wiadomo, czepiam się. Z racji, że Dracula jak każdy mądry człowiek nie ufa Rudym, to jednak stwierdza, że nie przekaże mu hotelu. I teraz próbuje wygłosić przemowę. I to takie <laughs> ha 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 śmieszne, bo przecież był przygotowany, że przekazuje hotel Johnemu i Mavis, a teraz zmienił zdanie, więc nie wie co powiedzieć, bo przecież tak trudno jest powiedzieć samo Mavis zamiast Johnny i Mavis. Ostatecznie, żeby było jeszcze śmieszniej, to Dracula wymyśla jakiś bullshit i wszyscy nie wiedzą, o co chodzi. A z racji, że to film dla dzieciaczków, to wszyscy nagle zaczynają tańczyć. Ech. Ja nawet nie wiem, jak opisywać tę fabułę, bo ona praktycznie nie istnieje. Tu po prostu rzeczy się dzieją, okej? Rudy jest smutny, bo nie jest potworem, ale zupełnie przypadkiem pojawia się Van Helsing, czyli śmiertelny wróg Drakuli i który jakimś cudem ma laboratorium w piwnicy jego hotelu. Ale to nie koniec, bo okazuje się, że ma sprzęcior, który może zmienić Johnny'ego w potwora.
Zupełnie przypadkiem.
Dracula to odkrywa, dzięki czemu mamy masę hiperaktywnej animacji. I ja wiem, że Hotel Transylwania od zawsze opiera się głównie na głupiej animacji i rozpierdzielu, ale w tej części jest to po prostu męczące. Jak to mówił Mariusz Pudzianowski, Dracula próbuje zmienić Rudego z powrotem w człowieka, ale przez to, że ma cela tak dobrego jak klony ze Star Warsów, to trafia sam siebie.
Tak się nie robi.
I jeśli w tym momencie pomyśleliście sobie, że ten film będzie o tym, że wszyscy zamieniają się miejscami i później będą próbowali to odkręcić, to...
Film będzie dokładnie o tym.
Czyli w sumie jesteśmy w jednej trzeciej filmu i już wszystko o nim wiemy. Mini Heihachi patrzy na pęknięty kryształ w tym sprzęcie i mówi, że jest pęknięty.
Bardzo panu dziękuję za tę garść bezcennych informacji, ale ja to mam w dupie.
Oczywiście okazuje się, że taki kryształ bardzo ciężko znaleźć, więc Drak i Rudzielec muszą wyruszyć ku przygodzie.
Wow, kto by się spodziewał?
Ta dwójka idzie na poszukiwanie kryształu, a cała reszta pije wodę, w którą trafił wcześniej promień, przez co też zmienia ich w ludzi, bo przecież tak to działa, a ja się czepiam. I muszę przyznać, że ta fabuła jest tak chaotyczna, że strasznie ciężko się ją opisuje. Wiecie, bo to w końcu film o potworach i strasznie się ją opisuje. No ale a propos nieśmiesznych żartów, to Dracula boi się słońca, a przecież teraz jest człowiekiem. No boki zrywać. Po czym wszystkie babki odkrywają, że faceci potwory zamienili się w ludzi i mamy tę scenę.
Is that you?
Hey, where's Dad?
Your dad? Uh, I don't know where your dad is. I just got here.
Mom!
This is not funny, Wayne!
I to jest najlepsza scena tego filmu, a jest ona w sumie po prostu okej. Więc wyobraźcie sobie, jak słaby jest poziom całego filmu. No i a propos tego mamy montaż, jak Dracula i Rudy Potwór idą przez dżunglę. I nie wiem, ale jak dla mnie to po prostu kolejna scena, która ani nie jest śmieszna, ani nic nie wnosi do fabuły. W sumie mam wrażenie, że cały ten film to jeden wielki zapychacz. Erika i Mavis dowiadują się, że zamiana w potwora powoli powoduje utratę świadomości osoby, która została zmieniona. Ale chwila, chwila, chwila. Przecież w tym świecie, jak ktoś jest w stu procentach potworem, to przecież może się kontrolować. Jakby na tym opiera się cały film, że te potwory nie są straszne. Czy ja znowu się czepiam? Johnny wywala Drakuli lepę, a Erika i Mavis lecą pomóc tym dwóm cymbałom. I oczywiście zabierają ze sobą wszystkie drugoplanowe postacie, bo czemu nie? Drak i Johnny spadają, ale ratuje ich to, że Rudy ogarnia, że ma skrzydła.
How convenient.
I w sekundę po tym, jak w ogóle ogarnął, że ma skrzydła, to jest w stanie robić jakieś ewolucje w powietrzu. No ale wiadomo, znów się czepiam. Później nasze duo protagonistów robi sobie ognisko, podczas którego Johnny mówi jakieś pseudomotywacyjne pierdoły.
Jak trzeba, to się na tyle spowalniam, że to wszystko ogarniam i później na to po prostu sram.
I w sumie jest to pierwszy moment, że film jakkolwiek zwalnia i mamy coś innego niż hiperaktywną animację.
Wow, zajęło to tylko ponad godzinę filmu.
Dracula i potwory mają little bonding moment, ale znajduje ich reszta ekipy i wszyscy dowiadują się, że wampir próbował zrobić Rudego w bambuko, żeby nie przekazać mu hotelu. Więc Rudy mówi, że on to pier... idzie w pizdu, a cała reszta obraża się na Drakulę, a w szczególności jego córka, która mówi: przez ciebie stracę mojego ukochanego na zawsze, a teraz idę go szukać i nawet mi nie pomagaj, kasztanie. Mavis leci szukać Rudego, a ekipa potworoludzi bawi się w Indiana Jonesa, poszukując kryształku do tego sprzęciora od Van Helsinga. Johnny coraz bardziej zamienia się w Godzillę, Dracula mówi swojej ekipie, żeby się nie rozdzielali, po czym dosłownie od razu się rozdzielają. A Mavis wraca do jaskini, żeby wywalić lepę swojemu ojcu. Ale o nie! Johnny już całkiem zmienił się w Godzillę i chyba zaraz zniszczy jaskinię, ale niszczy ścianę, za którą znajduje się kryształ, dzięki czemu Mavis może użyć tej dzidy laserowej od Van Helsinga, ale to nie za bardzo pomaga.
Zupełnie przypadkiem!
Rudodzilla już prawie ma zjeść Drakulę, ale ten mówi mu mowę motywacyjną, którą Johnny powiedział przy ognisku. I dopiero to zmienia go z powrotem w człowieka. Oczywiście wszyscy wracają do swojej normalnej formy i okazuje się, że świnka morska zniszczyła hotel, więc Dracula przekazuje klucz do hotelu Mavis i Johnemu i mówi, żeby odbudowali go po swojemu. O, powiedziałbym, gdyby mnie to obchodziło. Podsumowywując, ech, ten film naprawdę ciężko mi się oglądało, bo mimo że wizualnie wygląda w porządku i nie odstaje od poprzednich części, to jeśli chodzi o fabułę, to jej praktycznie nie ma. A najgorsze jest to, że sam koncept był naprawdę spoko. Gdyby historia bardziej skupiła się na perspektywie Johnnego, czyli o tym, jak próbuje udowodnić, że potrafi być użyteczny, Członkiem społeczności potworów, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że nie jest w stanie być potworem, nie będąc potworem, ale wszyscy zaakceptowaliby go takim, jakim jest. Moim zdaniem to byłaby znacznie lepsza historia, po prostu wystarczyło skupić się na Johnnym, gdzie mielibyśmy poważniejszą fabułę i jednocześnie potwory, które zmieniają się w ludzi i cieszą się życiem jako osobny wątek komediowy. Nie wiem, po prostu mam wrażenie, że była tu masa niewykorzystanego potencjału. Dla mnie film był nudny, a momentami wręcz bolesny do oglądania przez nieustanny chaos. Ogólnie nie polecam, ale może to dlatego, że nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem tej serii. Jak zwykle pozdro dla... Jak coś, to mamy super Discorda, a jak szukacie gierek po taniości, to obczajcie Instant Gaming. Pa pa!